Przyszedł w udziale zaszczyt zakończenia dzisiejszej konferencji. Myślę, że zakończenie jest lepsze niż rozpoczynanie, bo wszyscy są już zmęczeni.
Ja się oddalam.
Była bardzo duża dynamika i wydaje mi się, że to była duży sukces naszej dzisiejszej konferencji, taka naprawdę duża, duży aktywizm i bardzo dużo się działo. Nawet w trakcie tutaj referatów przyszła mi do głowy taka myśl, człowiek musi jeść, pić, ubierać się, a reszta jest szaleństwem. To jest myśl Stanisława Lema i myślę, że to było takie troszkę dzisiaj szaleństwo, ale w sensie bardzo pozytywnym. Sama może podzielić się tylko jedną refleksją na temat przemocy, to akurat z rana jeszcze, że przemoc niestety może być dobrze uzasadniona, tak? Tak jak mówiliśmy, może być związana z prawem natury, z elementem wychowawczym, nawet z umową społeczną. Widać, ta dyskusja uświadomiła nam, że nie wiemy za bardzo, czym jest przemoc, że nie wiemy, z jakim ustrojem jest za bardzo związana, nie ma tutaj zgody, debata pokazała, nie wiemy, czy to użycie siły, czy to naruszenie integralności. Ale najważniejsze, co chcę Państwu powiedzieć, to bardzo podziękować za udział, bo było tutaj wiele osób, które przyjechały do nas z bardzo daleka, więc bardzo dziękuję, ale dziękuję również osobom z Krakowa. Dziękuję bardzo organizatorom. Dziękuję osobom, które brały udział w dyskusji, ale także takim, które tylko przysłuchiwały się tym referatom. Dziękuję tym, którzy byli z nami cały dzień, ale także tym, którzy byli. Proszę Państwa, tak, my nie pozwolimy Państwu zapomnieć o tej konferencji, ponieważ będzie z <laughs> niej pamiątka. Mamy stronę internetową mamy uruchomioną. Konferencja jest bardzo nowoczesna. Była transmisja, jeszcze dziękuję też oczywiście wszystkim, którzy online z nami byli dzisiaj. Ale będzie nagranie, jeśli ktoś nie mógł wysłuchać dzisiejszych wszystkich wykładów, to będzie możliwe odsłuchanie tych wykładów i będą one zamieszczone na stronie internetowej, do czego gorąco zachęcam. I jeszcze raz wszystkim Państwu bardzo dziękuję za tak ciekawą, my jako organizatorzy jesteśmy wzruszeni i poruszeni, że tak licznie odpowiedzieliście na naszą propozycję, dyskusję. Dziękujemy tym, którzy też przyczynili się do popularyzacji tej idei i jeszcze raz bardzo dziękuję i życzę udanego wieczoru.